Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja. Dziś tłusty czwartek, ale nie będę rozmawiał i przemawiał o pączkach. Chciałem powiedzieć o kilku takich niespotykanie dziwnych zbiegach okoliczności, jakby to ktoś nazwał. I zacznę moją wypowiedź od tego, że kiedy przyjechałem do Irlandii, musiałem się bardzo przestawić na wiele różnych rzeczy i między innymi było to poznanie nowego kościoła w innym wymiarze, w innym charakterze. To znaczy, kiedy mieszkałem w Polsce, chodziłem do kościoła co niedzielę, w którym było bardzo dużo ludzi, kościół był duży, dobrze nagłośniony, były wielkie organy i każda msza była z wielką pompą i z takim gwarnym wydźwiękiem. Tutaj przychodzę do kościółka opodal mojego mieszkania, wchodzę, 30 osób, pani z panem gra na gitarze, śpiewają, słabe nagłośnienie, wszyscy skrępowani, no i to było dla mnie takie zaskakujące i nie mogłem się przez kilka tygodni przestawić na taki rodzaj mszy świętej, no bo skoro przez całe życie uczęszczałem do wielkiego kościoła w wielkim miasteczku, mieście można powiedzieć, no to trudno jest to tak nagle sobie w głowie wszystko poprzestawiać, ale do czego zmierzam, że w tamtym okresie, kiedy zaczęła się moja emigracja, poznałem księdza Tomasza Szymczyka i to był kapłan, do którego przez pierwsze półtora roku uczęszczałem na mszę świętą, aż do momentu, kiedy on opuścił naszą parafię, przyszli inni kapłani, później ja się przeprowadzałem, uczęszczałem do innych kościołów. No i w międzyczasie przyszedł rok 2015, gdzie odbyły się rekolekcje maryjne, rekolekcje fatimskie tak zwane, pod przewodnictwem księdza Macieja Bagdzinskiego, który prawdopodobnie pochodzi ze Szczecina. Już nie jestem w stanie dokładnie tego określić. Wrzucę pod spodem w linku całą jego taką charytatywną działalność wolontaryjną, bo on prowadzi taką ciekawą akcję, o której wspomnę później. No i na tych rekolekcjach maryjnych było takie zapoznanie się, dzień pierwszy rekolekcji, spotkanie w kościele. Nie pamiętam dokładnie, czy była to msza, czy właśnie i ta sytuacja, o której powiem, wydarzyła się podczas powrotu z komunii. W każdym razie był to moment, w którym byliśmy zaproszeni pod ołtarz i wszyscy później wracaliśmy do swoich ławek. I w momencie, kiedy wracałem do ławki w tym kościele, na tych rekolekcjach, podszedł do mnie starszy mężczyzna. Określam jego wiek na 75 lat, to tak wydaje mi się uczciwe. I ten mężczyzna wręczył mi obrazek. Patrzę na ten obrazek, a na obrazku jakiś mężczyzna wąsaty w spodniach na szelkach klęczy przed krzyżem i się modli ze złożonymi rękoma. Z tyłu na karteczce modlitwa, a w górnym rogu tego obrazka takie plastikowe okienko zawierające jakiś malutki, drobniutki przedmiocik.
No i kiedy przeszliśmy do dalszej części rekolekcji, podszedłem do księdza Macieja Bagdzinskiego i mówię, wie co ksiądz, dostałem od takiego mężczyzny w drodze do ławki karteczkę. A on do mnie mówi, weź sprawdź, jeśli możesz, co to za modlitwa z tyłu jest <clears throat> i przyjrzyj się dokładnie, o kogo chodzi. No i na tym obrazku był, jak się okazało, błogosławiony Matt Talbot. Jest to Irlandczyk, który w swoim życiu bardzo dużo nadużywał alkoholu i całe swoje życie spędził praktycznie w pubie, gdzie chodził i przepijał wszystko, co miał. I doszło do takiego momentu, w którym on już był na <clears throat> takim dnie, że musiał żebrać przed pubem o pieniądze na alkohol i ludzie mieli go dość, po prostu poniżali go, przeganiali go i powiedzieli, żeby szedł do diabła. I on już w tym upodleniu swoim całym oddał swoje życie Panu Bogu, powiedział, że złożył obietnicę Panu Bogu, że nigdy nie będzie już pił alkoholu, został abstynentem do końca życia i modlił się na różańcu. Także co dalej w tej historii jest ciekawego? No, Matt Talbot, to już wiemy. Przyniosłem księdzu ten obrazek na drugi dzień z przetłumaczoną modlitwą, no i on mówi, wiesz co, chciałbym zatrzymać ten obrazek, ponieważ tutaj w środku, w tym okienku plastikowym jest relikwia. Ja współpracuję z osobami uzależnionymi od alkoholu, od narkotyków i z osobami trudnymi, które są po przejściach i bardzo mi się przyda ten obrazek, więc ja bez wahania, z głębokim przekonaniem, z wielką przyjemnością oddaję ten obrazek księdzu Maciejowi. No i cóż mogę więcej powiedzieć? I bardzo się z tego faktu cieszyłem, ponieważ wiedziałem, że jemu się ten obrazek bardziej przyda niż mnie. U mnie gdzieś prawdopodobnie byłby schowany do książki lub leżał gdzieś w szufladzie i nie byłoby żadnej korzyści z tego obrazka. Teraz przenosimy się do roku 2020, gdzie mamy okres pandemii. Pozamykane kościoły, spowiedź święta jest niemożliwa. Ja zdecydowałem się na kolejne rekolekcje internetowe, które nosiły tytuł Zawierzenie się Panu Jezusowi przez ręce Maryi. Trwają one 33 dni. Były to rekolekcje polegające na tym, że ksiądz z nami się kontaktował czasami telefonicznie, czasami do nas codziennie wysyłał do nas swoje pogadanki, przemówienia i na końcu, w ostatni dzień było takie uroczyste internetowa msza i zakończenie i zawierzenie się Panu Jezusowi przez ręce Maryi. Bardzo fajna rzecz. I żeby doszło do tego mojego zawierzenia tak w pełni, musiałem odbyć spowiedź generalną i no, w tym trudnym okresie nie było jak się dostać do kościoła, nie było gdzie tej spowiedzi uzyskać i nagle doszły mnie słuchy, że będzie na zastępstwie w tym czasie ksiądz właśnie Tomasz Szymczyk. I to takie niebywałe, że akurat przed tą moją spowiedzią generalną na okres 2 tygodni opuścił nas ojciec Leszek, który tutaj teraz obecnie stacjonuje, no i na jego miejsce przyjechał ksiądz Tomasz, którego nie sądziłem, że kiedykolwiek jeszcze w moim życiu spotkam. Tak się też złożyło, że mogłem go zaprosić do siebie do domu Porozmawialiśmy, wypiliśmy kawę. On udzielił mi oczywiście sakramentu pokuty, mogłem się wyspowiadać, była to spowiedź generalna, więc to wszystko tak się wydarzyło w sposób taki niesamowity, że ze sobą się łączyło. I podczas naszej rozmowy ksiądz określił jakby mój charakter duchowy, charakter mojej duszy. Było to dla mnie bardzo cenne spostrzeżenie i cenna rozmowa i zachęcił mnie podczas tej rozmowy do przeczytania książki Swiadectwo Alicji Lenczewskiej. To już pani, która niestety zmarła i zeszła z tego świata, ale to świadectwo jest bardzo ciekawą pozycją i bardzo mnie porusza, bardzo mnie wciąga. I to jest chyba pierwsza książka w życiu, która w taki sposób mnie pociąga, że mógłbym spędzić cały dzień i ją czytać. Oczywiście Pismo Święte też jest taką książką, jeśli mogę to tak nazwać, ale ona w inny sposób powinna być czytana i w inny sposób wciąga. Ale tutaj jest jakby relacja osoby takiej zwykłej jak my, która ma kontakt z Panem Jezusem, który do niej mówi, przemawia do jej serca i który prosi, aby zapisywała to, co on jej przekazuje. I niebywałą rzeczą jest to, że kiedy otworzyłem tą książkę, zacząłem ją czytać, to może na 10 stronie, 15, nie mogę tego teraz określić, pojawia się taki moment, w którym pani Alicja Lenczewska, świętej pamięci, leży w szpitalu i rozmawia z kapłanem, który jest jej takim przewodnikiem duchowym, takim przyjacielem duchowym i jest to właśnie ksiądz Maciej Bagdzinski. I co jest bardzo ciekawe, że pani Alicja Lenczewska właśnie podczas swojego konania już tutaj, będąc jedną nogą na ziemi, tutaj tej naszej ludzkiej, a jedną nogą już u Pana Boga, miała taki dar od Pana Boga i możliwość zajrzenia, co dzieje się w niebie i tam właśnie zobaczyła rodziców księdza Macieja Bagdzińskiego, o czym poinformowała go, mówiąc, że widziałam twoich rodziców, wszystko u nich w porządku i wiesz wszystko na spokojnie tutaj na ziemi. Przepraszam. I to było dla mnie takie niesamowite, że miałem, no, nie wiem, czy powinienem użyć tego słowa, ale no, w jakiś pewien sposób zaszczyt poznać księdza Macieja Bagdzińskiego, to znaczy przez pryzmat patrząc na tą właśnie sytuację, gdzie kobieta, która rozmawia z Panem Jezusem, zna księdza, którego ja też znam i tutaj nie chodzi teraz o przyznawanie hierarchii księżom, który lepszy, który nie, ale no było to dla mnie takim niesamowitym zaskoczeniem i przeżyciem podczas czytania tej książki, że miałem możliwość spotkać na swojej drodze tego księdza. I niesamowitym zbiegiem okoliczności jest to, że spotykam księdza Tomasza Szymczyka, który przyjeżdża po prawie 8 latach przerwy, czy tam 7 do Irlandii i mogę go spotkać, porozmawiać i to właśnie on przez Pana Jezusa został wybrany do tego, abym Przystąpił do spowiedzi generalnej. To już jest fajne. To jest fajne, że on polecił mi tę książkę, w której ja spotykam nazwisko księdza, z którym miałem już przyjemność do czynienia parę lat wcześniej, więc to jest kolejne takie zaskoczenie. Innym ciekawym faktem jest to, że podczas tych rekolekcji ksiądz mówi o pewnej akcji, którą prowadzi w Szczecinie właśnie. Jest to pomysł polegający na tym, że chce on plus jego załoga wybudować wielką arkę na wzór Arki Noego, do której będą mogli się, że tak powiem, wybrać wszyscy ci, którzy będą chcieli na stare lata w spokoju gdzieś odpocząć i przeżyć swoje życie. Więcej na ten temat w linku, żeby nie zajmować Wam czasu. Podczas rekolekcji ksiądz Maciej Bagdzinski też informował nas o tym, że miał kontakt z pewną wizjonerką z Ekwadoru, z panią Patrycją Talbot, i że ta taka osoba, która ma kontakt z kolei z Matką Bożą, gdzie Matka Boża do niej mówi, przekazuje orędzia i zachęca do tego, żebyśmy się naprawdę poprawili, bo ten koniec, który się na tą ludzkość zbliża i jakby kara Pana Boga, nie chcę używać takiego słowa, ale ten nasz czas dobiega końca tutaj na ziemi i przyjdzie sprawiedliwość. No tak się okazuje, Matt Talbot z obrazka, który został mi wręczony podczas tych rekolekcji, a pani Patrycja Talbot to te same nazwiska i nie doszukiwałem się, jaki ma to związek ze sobą, kim jest pani Patrycja Talbot, a kim był Matt Talbot w sensie pokrewieństwa, ale sama ta zbieżność nazwisk jest dla mnie bardzo ciekawa i do dzisiaj się nad tym zastanawiam, jaki jest sens tego wszystkiego, bo dla kogoś może ta historia nie być wielkim wow, nie może być wcale jakoś wielce interesująca, ale dla mnie personalnie wydarzyło się tak dużo spokrewnionych ze sobą rzeczy, gdzie widzę ten plan Boży, widzę te kropki, które zostały ze sobą połączone i które wyrysowały pewnego rodzaju taką historię, która przytrafiła się właśnie mi i chciałem się z wami tym podzielić, że należy właśnie w swoim życiu czasami jakby podlecieć do góry i z góry zobaczyć te nasze kropki, które w pewien sposób się łączą, żeby się przyglądać swojemu życiu, bo to jest bardzo, bardzo ważne. My często patrzymy na nasze życie właśnie z perspektywy, a coś mi się przytrafiło, to jest niebywałe, że spotkałem się właśnie dzisiaj, to jest niebywałe, że spotkałem kogoś 2 tygodnie temu, a dzisiaj spotykam ciebie, a dzisiaj spotkałem twoją mamę. Bo jestem przekonany o tym, że to wszystko jest właśnie w zamyśle Pana Boga i tak jak spotkałem księdza Tomasza 10 lat temu na początku mojej emigracji, a następnie spotkałem go w czasie pandemii, gdzie nie było mi dane, wręcz nie było możliwości, bo w Irlandii są troszkę inne zasady i nie były kościoły pootwierane, do teraz są pozamykane, więc możemy uczęszczać tylko na msze święte po 2-3 osoby i to jest taki, można powiedzieć, podziemny kościół, gdzie ksiądz to też robi W sposób taki, żeby dać jakąś szansę ludziom, żeby się mogli przynajmniej przyjść wyspowiadać i pobyć na mszy i posługiwać na mszy przez czytanie pisma, czy w jaki innykolwiek sposób. Chciałem też powiedzieć o takiej pewnej rzeczy, że na emigracji bycie w kościele nie jest takie proste, ponieważ w Polsce jest tak, że wszędzie znajdziecie kościół i gdziekolwiek byście się nie przeprowadzili i byli, to macie zawsze blisko do kościoła, bo kościoły są wszędzie. A w Irlandii jest też ich dużo, ale często miejsce zamieszkania powoduje, że nie można dojść na piechotę do tego kościoła, że trzeba wsiąść w autobus, że w sytuacji, kiedy autobusy nie jeżdżą lub nie masz samochodu, jest to utrudnione. Kiedy pracujesz w niedzielę, nie możesz iść do kościoła w każdą niedzielę. Musisz na przykład robić to w sobotę, co wiąże się z tym, że trzeba iść na wieczorną mszę, no ale też trzeba do tego kościoła dojechać, więc w pewnej sytuacji też doceniłem to, jak w Polsce było wygodnie sobie każdego dnia przejść 500 metrów do kościoła, czy kilometr, czy półtora i nie stanowiło to żadnego problemu, gdzie w kościele jest 5 czy 6 mszy w ciągu dnia, ponieważ są poranne, południowe, popołudniowe, wieczorne. Na obczyźnie tak nie ma. Na obczyźnie jest powiedzmy teraz jedna msza o 19 każdego dnia, a w ciągu tygodnia ksiądz musi jeden objeździć 3 miasta, w sensie 3 regiony lub 3 dzielnice, gdzie te kościoły są w różnych odległościach, więc nie jest to takie wszystko proste. Myślę, że nie będę przedłużał, 13 minut i tak nie potrafiłem tego nagrać krócej, jest to najkrótsze moje nagranie, jeżeli chodzi o ten temat. Stąd wrzucam je w całości bez cięcia. Dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, łączcie kropki, łączcie kropki i życzę wszystkim smacznego pączka, bo dziś tłusty czwartek. Także pozdrawiam, wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.